Cześć, dzisiaj w cyklu C R M OutOfTheBox raportowanie w systemie Microsoft Dynamics trzysta sześćdziesiąt pięć w aplikacjach C R M-owych. Chciałbym pokazać Wam trzy najbardziej użyteczne możliwości dostępne w pudełku Dynamicsa, czyli widoki, pulpity nawigacyjne wraz z ich elementami oraz możliwość umieszczania raportów PowerBI w systemie C R M, które wydają mi się najbardziej przydatne i użyteczne, które dają największą wartość biznesową, jeśli chodzi o pudełkowe, podstawowe funkcjonalności systemu. Nie przedłużając, e, przechodzę do pierwszego elementu. To, co widzicie w tej chwili na ekranie, to jest widok szans sprzedaży. E, są to szanse sprzedaży otwarte w zeszłym tygodniu i tu już mamy tak naprawdę element raportowy, ponieważ ten widok został zafiltrowany w pewien charakterystyczny sposób, czyli szanse sprzedaży, które są otwarte, którymi zajmujemy się w tym momencie i które zostały założone w zeszłym tygodniu. Jaki to daje efekt biznesowy? No, możemy w bardzo prosty sposób na konkretnych wpisach, na konkretnych rekordach w naszym systemie podejrzeć, jakie szanse sprzedaży przez naszych pracowników zostały założone w ubiegłym tygodniu, jaką mają szacowaną wartość, jaką nam, jaki przychód nam mogą przynieść. No i przede wszystkim widzimy konkretne, planowane przez nas informacje. Dostępne bezpośrednio z pudełka, to już jest wartość, e, raportowa. Jaka jest kolejna możliwość pracy z takim widokiem? No przede wszystkim zrzucenie tych danych do, e, Excela. Jeżeli wybierzemy sobie opcję eksportuj do programu Excel, mamy tak naprawdę możliwość, e, zapisania sobie tych informacji w dokładnie takim tabelarycznym ujęciu w programie Excel na naszym komputerze. Co więcej, jeżeli posiadamy, em, Office'a trzysta sześćdziesiąt pięć spiętego, e, w tym samym, e, tenancie, w tej samej organizacji, w naszej firmie, z systemem C R M, możemy te dane otwierać w usłudze Excel Online i tutaj tak naprawdę te dane obrabiać. Proszę zauważyć, że to jest dokładnie taka sama tabelka jak w przypadku naszego C R M-a, tylko w dobrze nam znanym środowisku Excelowym, gdzie możemy sobie tutaj ją obrobić, wstawić tabele przestawne, e, zbudować jakieś filtrowanie i tak dalej, i tak dalej. Bardzo szybki sposób na generowanie raportów, dostępny praktycznie z pudełka i od kliknięcia w systemie Dynamics C R M. Warto również zauważyć, e, iż w ramach widoków mamy możliwość definiowania sobie swoich własnych, e, widoków, które dają nam też element raportowy. Proszę zauważyć, że na, e, górze mojej listy stworzyłem sobie widok otwartych szans sprzedaży z przychodem większym niż pięćdziesiąt tysięcy złotych. Po wklikaniu się tak w taki widok widzę wszystkie, e, bieżące procesy sprzedażowe w mojej firmie, które szac-, szacowany przychód mają większy niż pięćdziesiąt tysięcy złotych. Jest to tak naprawdę już w formie tabelarycznej raport pozwalający nam sprawdzić, ile takich wielkich tematów w mojej firmie się w tej chwili, e, toczy.
Raporty w postaci widoków, najprostsze, znane nam w dotychczasowej pracy, głównie z Excela czy z innych programów. Idąc dalej, kolejnym elementem, o którym chciałem dzisiaj krótko pomówić, są oczywiście pulpity nawigacyjne i te pulpity nawigacyjne dają nam już troszeczkę bardziej zaawansowaną możliwość raportowania. Domyślne wykresy, które możemy sobie tworzyć, tak jak widzicie na załączonym pulpicie nawigacyjnym, który jest społecznościowym pulpitem nawigacyjnym działań związanych ze sprzedażą. Jest to pulpit bezpośrednio z pudełkowego Dynamicsa. Widzimy, że tutaj mamy lejek sprzedażowy na podstawie konkretnych faz sprzedaży. Mamy tutaj potencjalnych klientów, którzy są skategoryzowani według źródła, z którego pochodzą i z którego znaleźli się w naszym systemie. Mamy asystent relacji, który przypomina nam o działaniach, które powinniśmy podjąć. Tu widzimy, że mój asystent przypomina mi o jakiejś dacie zamknięcia szansy sprzedaży, której nie zrealizowałem, którą przegapiłem. No i oczywiście słupkowe wykresy otwartych szans sprzedaży, jeśli chodzi o najwyższą ich wartość, czy zamkniętych szans sprzedaży dla klientów o największych przychodach. Tak jak widzimy tutaj klient Adatum Corporation przyniósł nam bardzo dużo pieniędzy w bieżącym roku obrachunkowym. Te pulpity nawigacyjne mogą być dostosowywane, możemy tu umieszczać kolejne elementy wykresów, możemy umieszczać tu elementy wykresów z zewnątrz. Także z pudełka mamy kolejną bardzo, bardzo szybką możliwość raportowania sobie informacji w ramach systemu C R M. No i to, co jest tak naprawdę wreszcie wisienką na tym torcie, to, co pozwala nam na głęboki wgląd w dane naszej firmy, naszej organizacji, to jest możliwość wstawiania do systemu Dynamics C R M pulpitów nawigacyjnych, raportów z rozwiązania Power B I. Rozwiązanie Power B I jest tak naprawdę komplementarnym systemem raportowym, który możemy wykorzystywać w organizacji jako system standalone, jako samodzielna e, instancja, narzędzie do tego, żebyśmy sobie raportowali e, elementy, no ale po co pracować w wielu e, elementach naszego środowiska informatycznego? Jeżeli pracownicy wykorzystują system C R M, to fajnie by było, gdyby tę możliwość raportowania mieli także bezpośrednio z systemu C R M, wykorzystując możliwości Power B I. Więc jeżeli ja sobie w tej chwili wejdę w kafelek moje pulpity nawigacyjne i wybiorę przygotowany dla e, potrzeb tego, tej prezentacji pulpit nawigacyjny jakiejś domyślnej firmy Van Arsdale, to możemy zobaczyć, że mamy tutaj e, połączony, e, połączone informacje z call center, ile em, rozmów telefonicznych e, zostało przeprowadzonych, na ile odpowiedzieliśmy i tak dalej, i tak dalej. Są to oczywiście dane przykładowe, natomiast największą możliwością i największą wartością jest tu fakt, że te dane które są umieszczone w usłudze Power B I, są interaktywne, możemy je otwierać w ramach usługi Power B I, korzystać z nich dokładnie tak jak w ramach usługi Power B I, czyli interaktywnie zaznaczając sobie kolejne elementy tego raportu. Możliwość mamy wtedy filtrowania tego raportu, on nam się interaktywnie będzie zmieniał, mamy tu możliwość zapinania sobie filtrów z Power B I i tak dalej, i tak dalej. I proszę zauważyć, że nie przenoszę się tutaj do aplikacji Power B I, nie loguję się nigdzie na zewnątrz, cały czas jestem w ramach systemu C R M. Czyli z pudełka tak naprawdę mamy dodatkową możliwość raportowania bardzo, bardzo głęboko w dane naszego, e, naszej firmy, naszej organizacji. Trzy podstawowe e, możliwości, bardzo dużo wartości biznesowej, bardzo dużo możliwości. Serdecznie polecam raportowanie w systemie Dynamics trzysta sześćdziesiąt pięć w aplikacjach C R M-owych.